Dzisiaj jesteśmy uwięzieni w barierze, z której musimy się wydostać, bo inaczej nie wyjdziemy.
Ona jest taka mała, a dawaj, Luczek, a próbuję przez to przejść i czekaj, to mnie blokuje.
O. No właśnie, bo my musimy zebrać na początku drewno, bo takie jest zadanie. A my tutaj mamy mnóstwo drewna, tylko chwilę, ono jest tutaj za barierą.
Czy my możemy je zdobyć, Luczek? Poczekaj, to może być bardzo ciężkie, spróbuję do tego podejść, ale nie mogę.
Tak, wiesz co, my musimy tutaj wykopać to, patrz, idealnie w tym miejscu i czekać. Bariera, za chwilę jak to zbierzemy, to wow, powiększyła się!
Ale super, mamy to!
Woohoo!
I teraz mamy troszeczkę więcej miejsca w tej barierze i nawet takiego kurczaka.
Tak, kurczaczku, ty będziesz mógł nam znosić jajka. A czekaj, teraz mamy kolejne zadanie, czyli zrobić crafting table. Ej, to jest proste, czyli za chwilę będziemy mieli coraz większą tą barierę.
Nie gadaj, że to się powiększy.
Wow!
Wow, już jest troszkę większe, zgadza się.
Tak!
I teraz będziemy mieli jeszcze więcej miejsca.
O. Tak, teraz mamy zadanie stworzyć kamienny kilof, co też może być proste, więc dawaj, Pimpek, ty zbieraj tutaj dużo drewna.
Luczek, to nie jest kamienny kilof, tylko drewniany, więc to jest jeszcze prostsze. I tak szczerze, weź sobie te drewienko, dam ci je.
Ja chcę naprawdę zrobić jak największą tą barierę, bo tu są lamy i inne rzeczy. Dobra, to będzie proste. Tylko stwórzmy ten kilofik drewniany oczywiście, bo to jest naprawdę proste zadanie. Uwaga, biorę to i patrz, powiększyło się!
Ale ta bariera jest już wielka, my nie mieliśmy jak chodzić, a teraz możemy już nawet tutaj biegać i czy mi się wydaje, mamy też więcej zwierzątek.
Tak, i kolejne zadanie, zbierz 10 cobblestone'a. Przecież to jest takie proste, kobla możemy zdobyć tutaj gdzieś pod ziemią.
Tak, tylko uważaj, Luczek, nie wkopuj się za bardzo nisko, bo nie wiemy, co się znajduje pod tą barierą. A co jak tam będzie jakaś wielka jaskinia i w środku zombiaki?
<laughs> Nie no, ty przesadzasz, ty się tak boisz. Na razie mamy tylko dwa kobla, za chwilę będziemy mieli tego więcej. Ty, Pimpek, zbierz drewno i też z czymś pomóż, bo za chwilę będziemy musieli pokonać smoka.
Tak, właśnie to robię. Ciekawe, jakie będzie następne zadanie, no bo teraz mamy tylko 10 kobla do zebrania, a potem co, będzie 10 diamentów?
O. Nie wiem, ale uwaga, mamy 9. i teraz 10 cobblestone. Uwaga i pół, powiększyło się mi znowu.
Tak, ja też to widzę, ta bariera jest coraz większa, ale super, zaraz nawet będziemy mogli dosięgnąć do tego jeziorka i mieć nieskończoną wodę, ale ty weź troszeczkę drewna, bo go zebrałem.
Tak, dzięki wielkie. I tutaj jeszcze na dodatek widzę jakiś portal do Netheru, więc zaraz tam wejdziemy. Tutaj mamy jeszcze pszczółki. Dobra, teraz mamy tutaj zadanie stworzyć kamienne narzędzia, więc dawaj, Pimpek, ja się teraz zabiorę za robienie patyków i to wszystko zrobię.
Tak, i mógłbyś mi też dać jakieś narzędzia, nawet drewniane byłyby spoko, bo ja w sumie tego nie mam, ale uważaj, wilk atakuje lamę!
O. Czekaj chwilę, gdzie jest ten wilk? Nie, piesku, nie rób tego. Dobra, czekaj, musimy pokonać tego psiaczka.
Niestety, przepraszamy cię, ale nie możemy pozwolić, żeby ta słodziutka lama sobie zginęła.
O.
Ej, ona miała pół życia w ogóle!
Tak, i ty na niej siedzisz, tylko wiesz co, ja jestem ciekawy, czy trzeba zrobić wszystkie narzędzia, czy wystarczy na przykład parę, jak zrobimy. Ja na razie zrobiłem mieczyk, kilof i łopatę i została tylko chyba jeszcze siekierka.
Nie, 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 zapomniałeś o jeszcze jednym narzędziu, najważniejszym, czyli motyka!
O. Tak, dobra, to biorę tą motykę, tylko Pimpek, zabrakło mi jeszcze jednego kobla, więc dawaj, bo w sumie musimy zrobić 5 tutaj narzędzi.
O, przyda nam się i ja też chcę mieć takie jedno narzędzie, proszę, czy mógłbyś mi też coś dać, albo przynajmniej ten drewniany kilof, patrz, to się powiększyło!
Wow! Tak, mamy już tutaj tak dużo tego miejsca, zobacz, mamy te pszczółki, tutaj jest ul i one chcą się do niego dostać.
O nie, biedaczki, patrz, są Zapylone całe, bo to widać po ich tyłeczku, ale niestety ten ul jest poza barierą.
O. Dobra, za chwilę musimy go powiększyć. Czekaj, tutaj mamy do zebrania 5 sadzonek i wydaje mi się, że musimy zebrać to tutaj z tych drzewek.
Ja mam już 3, serio udało mi się to zebrać z tego jednego drzewa, którego rozwaliłem.
Serio? Dobra, to ja też tutaj to rozwalam i oby było jak najwięcej sadzonek, bo ja chcę naprawdę to powiększyć. I czekaj, czy my widzimy w ogóle coś tutaj poza tym więcej? Bo tutaj jest ten portal, może być jakaś wioska. O.
Albo nawet portal do Endu, bo skoro jesteśmy w barierze, to pewnie będziemy mogli pokonać smoka.
Wiesz co, wydaje mi się, że portal do Endu będzie gdzieś bardzo pod ziemią. Za chwilę się o tym przekonamy. Ja tutaj tylko spróbuję zebrać jakieś roślinki i chwilę, wow, powiększyło się!
Tak, bo wiesz co, bez twojej wiedzy zebrałem 5 tych sadzonek i nasza bariera jest o wiele większa.
O. Tak, to bardzo dobrze. I tutaj musimy teraz skraftować piecyk, więc to będzie proste zadanie, tylko trzeba wykopać na początku troszeczkę więcej kamienia.
Ale to jest banalne, ty masz drewniane narzędzia, nawet kamienne, ja takich nie mam, bo mi ich <laughs> nie dałeś.
<laughs> Ej, nie no, teraz to akurat przesadzasz, ja bym ci dał wszystko, Pimpek, tylko na razie muszę się skupić, żeby ta bariera była jak największa, bo na początku mieliśmy taką małą ją, a teraz jest ona przeogromna.
To prawda, ja nie chcę być w takiej małej barierze.
O.
Im większa ona będzie, tym więcej będziemy mieli miejsca tak jak teraz.
O. <laughs> Tak, i teraz zobacz, nawet się ona powiększyła i mamy kolejne zadanie, czyli żeby wykopać węgiel i mamy troszeczkę wody, zobacz, za chwilę będziemy mogli się na przykład pokąpać.
Świetna sprawa, ale wiesz co ja teraz robię?
Gul, gul, gul.
Kopię się na sam dół, bo wiem, że te zadania robią się coraz trudniejsze i nie wiem jak ty, ale ja nigdzie tam na górze nie widziałem żadnego węgla.
Z tego, co mi się wydaje, to węgiel nie jest głęboko, więc naprawdę musi być gdzieś tutaj blisko, ja o tym wiem.
Luczek, znalazłem coś, tylko to nie jest węgiel.
Co?
Tutaj jest troszeczkę ciemno, ale chyba znalazłem żelazo.
Tak, to jest żelazo, tylko do tego potrzebujemy ten węgiel, który musimy wykopać, żeby bariera też się powiększyła. I ja coś myślę, że tutaj coś może być.
Jesteś tego pewien? Ja nigdzie nie widziałem węgla, nigdy go nie znajdziemy!
<gasps> Nie no, jak to, Pimpek? Zobacz, mam tutaj aż dwa, zobacz, będziemy mogli sobie zrobić nawet pochodnie zaraz.
Co jest? Nie, zbieraj to oczywiście, musimy to mieć i nawet nasza bariera się powiększyła.
Woohoo! Tak, zobacz, już mamy prawie przy tym portalu tę barierę. Dobra, w takim razie teraz mamy kolejne zadanie, żeby przetopić żelazo w piecyku. A z tego, co mi się wydaje, tutaj mamy te żelazo, bo je znalazłeś.
Tak, Luczek, i nawet wiesz co, ja już zrobiłem troszeczkę pochodni. Chciałbyś trochę, bo jest tutaj ciemno.
O, wow. Tak, dajmy tutaj jak najwięcej, żebym widział, co kopię. I tutaj jest naprawdę duże złoże żelaza. Widzowie, to mi się tak naprawdę to podoba.
Ile tego tutaj jest? Poczekaj, muszę się odsunąć.
Aha.
To są nasze schodki do kopalni i chwila, dam ci też może węgiel, przyda ci się, co?
Tak, właśnie, żeby to przetopić, bo za chwilę będzie jeszcze większa ta bariera. Jestem ciekawy, jaka ona będzie duża. Może teraz będziemy mieli jakieś prostsze zadanie. Dobra, ja w takim razie daję tutaj węgiel i wstawię tutaj te surowe żelazo. I jak ono się pierwsze przetopi, to ta bariera powinna się powiększyć.
Tak szczerze, Luczek, Ja nawet bym zrobił tutaj jeszcze jeden piecyk, bo przecież wtedy będziemy to szybciej przepalać.
O.
Patrz, mamy dwa piecyki i w sumie przydałaby się nam jeszcze jakaś malutka skrzyneczka.
Czekaj. Nie no, czekaj chwilę. A, ja muszę odebrać chyba te żelazo i uwaga, teraz pum, powiększyła się nasza bariera, tak mamy już więcej rzeczy.
Patrz na to, w sumie mamy już dostęp do wody, a wiesz, co to oznacza? Że zaraz będziemy mogli zrobić farmę.
Tak, albo łowić rybki, przecież to by było epickie, tylko teraz mamy zadanie, żeby uzbroić się całe na żelazne, a to już jest troszeczkę cięższe.
Czy ty oszalałeś? Musimy zdobyć aż 24 żelaza, bo tyle akurat jest potrzebne na zrobienie całej żelaznej zbroi.
Ty chyba jesteś dobry w tego survivala, nie wiedziałem, że ty tyle grasz. Tutaj wydaje mi się, że nie będzie więcej tego, więc musimy iść w inną stronę, może tutaj koło tego węgla.
Wiesz co, ja zacznę się kopać tutaj z boku. Znalazłem jakiś węgiel, ale żelaza nie widzę. Po prostu musimy go szukać, żeby go zebrać jak najwięcej.
<gasps> Patrz, idealnie go znalazłem, Pimpek, tak, to bardzo dobrze, już mniej nam brakuje.
Nie gadaj, a ja jeszcze nie mam żadnego żelaza, no nie wytrzymam z tobą.
Woohoo!
Ej, dobra, zróbmy challenge. Kto pierwszy zrobi całą żelazną zbroję, ten wygrywa.
No dobra, wydaje mi się coś, że ja to wygram, bo ja mam tutaj całe żelazo, Pimpek. Mam na razie w sumie tylko 7, plus to, co się przetapia, ale za chwilę będzie tego więcej.
Co? Tylko 7? A wiesz, że ja znalazłem ogromne złoże i teraz tego żelaza mam 11.
Co? Serio masz tego jeszcze więcej? Dobra, zobaczymy, kto pierwszy zrobi sobie jakieś uzbrojenie. Ja już wychodzę na zewnątrz, mam tego 15. Jestem ciekawy tylko, ile się przetapia tam na górze.
Ej, w sumie tak naprawdę, jeżeli byśmy połączyli moje 11 żelaza i twoje 15 żelaza, to zrobilibyśmy już całą zbroję, ale nie chcę ci dawać za wygraną, ja muszę sam zrobić całą.
O. No tak, bo ty nie chcesz w ogóle ze mną współpracować. A ja patrz, zrobiłem już na początku hełmik i za chwilę dam sobie więcej rzeczy. Tak, bo muszę zrobić jeszcze spodnie, nogawice i buty.
No nie, ale ja nie mam żadnego żelaza koło mnie. Zaraz naprawdę mnie coś rozwali. Dobra, może przetopię na razie te, które mam i zaraz pójdę po więcej.
A ja tutaj dam więcej drewna i niech to się przetopi. I z tego, co mi się wydaje, już jest koniec. Tutaj mam 9 i tutaj mi się jeszcze ostatnie żelazo przepala, ale ja już sobie zrobię klatę.
Ale ty tego masz dużo, a może ci coś zabiorę? <laughs>
Nie no, Pimpek, weź, nie bądź taki. Dobra, zabrałem sobie to na całe szczęście i teraz robię nogawice. I zobacz, jeżeli to wszystko tutaj sobie założę na mój ekwipunek, to za chwilę ta bariera się powiększy.
Nie gadaj, skąd ty miałeś tyle żelaza?
Juhu!
Moje się niestety dopiero przetapia, ale ta bariera w porównaniu do tego, co było na początku, jest teraz mega duża, co?
No tak, i nie wiem, czy zauważyłeś, ale mamy zadanie, żeby złowić i usmażyć jakąś rybę. Przecież to może być ciężkie.
Tylko wiesz, jaki jest problem? Żeby to wykonać, potrzebujemy wędki. A czy ty wiesz, z czego się robi wędkę?
No właśnie, ja jestem słaby w kraftowanie i troszkę mi wypadło z głowy, ale może ty wiesz.
No jak ty tego nie pamiętasz? Potrzebujemy do tego patyki i pająki, bo przecież z nich wypada nić, a ja akurat natrafiłem na jakąś kopalnię.
Czekaj chwilę, czyli może tam będzie pająk w tej kopalni i bardzo dobrze. I ja mam tutaj mieczyk, więc na pewno teraz sobie z nim poradzimy. Czekaj, Pimpek, ja kopałem się tutaj, a ty byłeś tutaj.
Najpewniej, że tak, przyszedłem tutaj po drugiej stronie, bo musiałem chyba zdobyć żelazo, co nie? I akurat dokopałem się do takiego miejsca, gdzie są prawdopodobnie pająki.
O. Ty, jak ty głęboko byłeś i miałeś pełno węgla, czemu ty tego nie zebrałeś?
No bo Luczek, ja już mam dużo tego węgla i pochodni. Jak chcesz, mogę ci troszeczkę ich dać. Łap, nie wiem, dam ci z 10.
No tak, dobra, ty naprawdę miałeś tutaj same złoże Tego węgla, bardzo dobrze, przyda mi się. I czekaj, gdzie jest ta kopalnia? Tutaj coś widzę!
Tak, Luczek, tylko boję się troszeczkę zejść.
O!
A, dobra, ty idź pierwszy, bo masz taką żelazną zbroję.
O nie, Enderman!
Tu jest Enderman!
Enderman! Czekaj chwilę, ja wiem, jak go pokonać. Musimy być tutaj pod tym bloczkiem i wtedy on nas nie uderzy.
No dobra, to ja też będę tutaj stać, tylko na razie nigdzie go nie widzę, ty. I tutaj z dwóch stron, widzisz to, mogą przyjść pajączki.
Tak, widzę, tylko to może być bardzo ciężkie. Dawaj, ja podejdę do jednej strony, a ty do drugiej. Może coś tutaj zauważymy.
Tak, może tam będzie coś takiego. A, czekaj, tutaj wyszedł pająk z tej jaskini!
Czekaj chwilę, serio u ciebie? O nie, pajączku, i patrz, wyleciała nić, ja ją biorę.
Ile jej wydropiło? Tylko jedna?
No tak, niestety tak, a co potrzeba więcej?
Wydaje mi się, że do wędki są potrzebne 3 sieci, ewentualnie 2. Zaraz ci pokażę, jak to się kraftuje, ale chyba przed tym muszę znaleźć pająka. I czekaj, Luczek, tutaj jest jeszcze jeden!
Serio, ty masz więcej tej kopalni? Ja tutaj patrzę i u mnie nikogo nie ma, nawet żywej duszy. Ten Enderman gdzieś sobie poszedł. Czekaj chwilę, gdzie jest ten pająk? Tutaj!
Tak, zabijaj go szybko! A masz, pająku, rozwal się szybko! I czekaj, ja ci tutaj troszeczkę oświetlę, bo jest bardzo ciemno. Jest nawet redstone.
Tak! Tak, i nawet mam, Pimpek, już dwa. Czekaj chwilę, tutaj nie ma żadnego potwora, ale nie widzę szkieleta tam w oddali.
A ja mam pająka, Luczek, ała, ała, biję się z nim, ale spoko, wyleciało mi na szczęście aż 2 sieci.
Serio? O. Serio? I nawet jest pełno expa. Bardzo dobrze, to Pimpek, ja ci to rzucę i skraftuj mi proszę wędkę, bo ja chcę naprawdę złowić rybkę tam na górze.
Pewnie, że tak, tylko do tego potrzebuję crafting, a nie wziąłem tego z góry.
To chodź, to dawaj, musimy się wrócić i skraftujmy tą wędkę, wtedy nasza bariera na pewno się otworzy.
Patrz na to, już ją mam, tadam! Ale zaraz, ty chyba o czymś zapomniałeś. My nie dość, że musimy zrobić wędkę, to musimy jeszcze upiec rybę.
Tak, Pimpek, tylko czy ty umiesz w ogóle łowić ryby, bo ty zaraz złowisz coś innego. Nie no, wiesz co, Pimpek, oddaj mi lepiej tą wędkę, ja to wyłowię.
Ej, a patrz, mógłbyś mnie złapać na wędkę, patrz, ja też jestem taką rybą.
Nie! <laughs> Nie no, Pimpek, akurat ty to jesteś pieskiem i to bardzo głupim i walącym śmierdzące bąki, ale spokojnie, zaraz tutaj, o, złowimy coś i pom, mam rybkę!
Świetnie, a teraz dawaj do piecyka i od razu trzeba ją upiec.
Tak, i wtedy nasza bariera się powiększy. Ja chcę naprawdę tutaj przejść tego Minecrafta. Proszę bardzo, dajemy tą rybeczkę i za chwilę dojdziemy może do tego portalu.
Tak, ta bariera już jest taka duża. Widzisz, jak dużo mamy miejsca, a w porównaniu do tego, co było na początku, jest taka różnica. Nawet patrz tutaj z tyłu, mamy tu jakąś wielką jaskinię, tylko niestety ona jest za barierą.
I widzę tam pełno węgla, spokojnie, ale my też go mamy dużo. I wiesz co, Pimpek, póki się piecze ta rybka, to ja ci zrobię uzbrojenie, bo ty nic nie masz.
No tak, bo wiesz co, ja tutaj przepalałem moje żelazo, ale niestety nie zrobiłem sobie zbroi, a to mi się przyda, bo prawdopodobnie będziemy musieli zaraz zejść niżej.
Trzymaj, trzymaj. Tak, dlatego ci zrobię tutaj nogawicę i hełmik, proszę bardzo, teraz na pewno nie zginiesz, a masz!
Ale czekaj, czy mi się wydaje, ty mi dałeś zużyte buty, co to miało być?
O! Nie no, sorry, Pimpek, chyba dałem moje. A czekaj, teraz musimy zrobić chlebek i nasza bariera się znowu powiększyła.
Dobra, czyli krok pierwszy, musimy na pewno pozbierać tą trawę, żeby wypadło nam Nasionko.
Tak, i w sumie mamy już wodę, więc na pewno zrobimy uprawę.
Zgadza się, ale łatwiej by było, jakbyśmy zrobili wiaderko i zrobili sobie uprawę w sumie tam, gdzie chcemy. Czy ty masz jakieś wolne żelazo, czy go już nie ma?
Nie no, wiesz co, ja bym tutaj zrobił naszą uprawę, ja bym nie kombinował, tylko wziął sobie łopatę i tutaj zrobił fajny teren.
No właśnie, bo zapomniałbym, jeszcze musimy troszeczkę go wyrównać. Tutaj jest on trochę górzysty, a on musi być przy wodzie.
Nie no, zobacz, to będzie idealnie pasować, coś takiego i teraz w tym miejscu wystarczy, że damy nasionka i musimy troszeczkę poczekać.
Bardzo dobrze, ja nawet to powiększę, patrz, z tej strony tutaj, żeby też było miejsce na to i też postawię nasionka tak samo jak ty.
Tak, tylko my będziemy czekać 100 lat, bo one rosną bardzo powoli, zobacz, dopiero troszeczkę wyrosło wyżej.
Nie, to zajmuje za długo, ale wiesz co, Luczek, kiedy ty nie patrzyłeś, ja zabiłem szkieleta i patrz co mam, dzięki temu urosnę nasze uprawy w sekundę.
<gasps> Tak, ty masz tego bardzo dużo, ty nie mów, że to jest twoje ostatnie, bo ja bym chciał więcej.
No niestety, Luczek, patrz, skończyło mi się już i koniec, ale powinno nam to wystarczyć na zrobienie chlebka.
O. Tak, właśnie ja go idę zrobić, idę do mojego tutaj craftingu i zobacz, tutaj za mną świnka leci, znaczy krówka, bo ona chyba uwielbia pszenicę.
Też mi się tak wydaje, ale my musimy zrobić chlebek. Przepraszamy cię, krówko, żeby nasza bariera się teraz powiększyła.
Wow, tak jest, zobacz, mamy to. I teraz mamy kolejne zadanie, musimy pomnożyć dwie krowy używając pszenicy, przecież my możemy mieć jej tutaj dużo.
Zgadza się, a ile tobie zostało? Nie gadaj, ty w sumie dla chlebek zużyłeś chyba ją całą.
Tak, nie no, została mi tylko jedna niestety, musimy cofnąć się po pszenicę, a raczej po mączkę kostną, żeby to wyrosnąć. A tutaj mamy też owce, czekaj, znaczy krowy, widzę tutaj jedną, więc możemy ją kliknąć, a potem musimy znaleźć drugą.
Tak, ty znajdź drugą owcę, to znaczy krowę, czemu ja mówię na to owcę?
O!
A ja pójdę sobie tutaj na dół i zabiję jakiegoś szkieleta.
Tak, dobra, to idź się tym zajmij, a ja tutaj mam teraz te dwie krówki i mam pomysł, żeby może zamurować je tutaj w takim bruku.
Tak, musisz zrobić malutką zagrodę, najlepiej taką z płotków, ale w sumie taka brukowa też może być.
Tak, bo ja tutaj nie mam dużo materiałów, więc sorry, Pimpek, i czekaj, nie, ona mi tutaj ucieka!
No co ty robisz?
Ach.
Uspokój się! Ja nie wierzę, dobra, wiedziałem, że to ja powinienem je rozmnażać.
Nie no, spokojnie, ty się zajmij ogarnięciem tej mączki kostnej, a ja tutaj idealnie to za chwilę zamknę, no nie, one mi uciekły.
No co jest, ale spoko, ja mam tutaj dwie pszenicy, chcesz, Luczek, dam ci ją w sobie, bo już ją urosłem.
Ach. Ty... Co, jak to tak szybko? Dobra, to jest troszeczkę dziwne. Dobra, dam tutaj o jednej krówce i tutaj drugiej i zobacz, teraz za chwilę bariera się powiększy.
Zgadza się i krówki mają malutkiego bobaska, tylko czemu im to tak długo zajęło?
Uwaga, uwaga. Tak!
Udało się!
Tak, zobacz, jest malutka krówka. Bardzo dobrze, będziemy mieli bardzo dużo jedzonka, a teraz mamy zadanie zabić 5 zombiaków albo szkieletów.
Wydaje mi się, że to jest trudne zadanie, które jedynie uda nam się wykonać, schodząc tutaj do tej kopalni.
Bo tam w sumie było dużo tych potworów, więc dobrze myślisz. Dawaj, tutaj gdzie przed chwilą zabiłeś te potwory i widzisz, ty akurat zabiłeś kogoś i nie wiem, czy na dole się to powiększy, ale w sumie jestem ciekawy, jak to wygląda teraz na dole, jak się powiększyło.
O tak, mamy już tyle miejsca. Pamiętasz, jak zabijaliśmy tego pająka?
O.
No w sumie za dużo to się tutaj nie powiększyło.
No No tak, i tutaj ja nie mogłem przejść dalej, tutaj kopałem to i tutaj już mogę przejść, ale nie ma tutaj żadnego potwora.
Też jestem zdziwiony, może trzeba zejść jeszcze niżej? Czy ty patrzyłeś, co tutaj jest? Wow, ta jaskinia jest mega duża, tylko ona jest za barierą.
No tak, i nie ma żadnego potworka, musielibyśmy jakoś ich zwabić. Czekaj, wydaje mi się, że może coś tutaj będzie, bo tutaj znalazłeś pająka.
Ale wiesz co, chyba lepiej by było zejść tędy. Ej, Luczek, chyba coś zauważyłem, patrz tu!
Tak, tylko jest tutaj troszeczkę ciemno i trochę boję się wejść, bo te potworki mogą być mocne.
Wiesz co, Luczek, ja ci dam troszeczkę pochodni, bo ty tego nie masz.
O, dobra, no.
A przecież potrzebujemy mieć tego jak najwięcej, żeby to przeżyć.
Tak, wziąłem ich aż tyle, a tutaj, o, jest kolejna bariera. Ty patrz, tutaj jest coś więcej, widzisz, jest jakaś jaskinia większa.
Może tam będzie jakiś mobek, podbuduj się, widzisz coś tam?
No czekaj, wejdę tutaj i chodź tutaj, potworku, ty widzę pająka, tutaj one się respią, widzisz, to on się zablokował w barierze i jupi, tylko chwilę, my mieliśmy zabić szkielety albo zombiaki.
A ty zabijasz kolejnego pająka. Gdyby to było zadanie na pająki, to już byśmy je dawno zaliczyli.
O! Tak, zobacz, tutaj mamy resp zombiaków, możemy teraz ich sobie nafarmić tutaj dużo.
I wiesz co, ja ci dam ich zabić, bo w takim razie tobie zaliczy te 5 zombiaków, a mi nie.
O tak.
Ja nawet usunę chyba tą pochodnię, bo one się respią tylko w ciemności, uważaj!
O! Tak, tutaj mamy kolejnego i tutaj mamy nawet skrzynki, które zaraz otworzę. Zobaczmy, tutaj jest, ej, złote jabłko, tak tylko, a, tu są zombiaki, jest ich więcej!
Super, zabiłeś już 4 i uwaga, piąty zombie, tak!
Tak!
No nasza bariera jest troszkę większa!
Powiększyła się to bardzo dobrze, tutaj mamy kolejną kopalnię, może gdzieś tutaj będzie portal do endu. Nie, i creeper, czekaj, ja go widziałem!
O nie, on zaraz wybuchnie, jak go nie rozwalimy.
O nie, o nie, o nie.
Chodź tu, creeperze, a masz, rozwalam cię!
Nie! Czekaj chwilę, niech on wybuchnie i uwaga! O nie, prawie dednął i kolejny creeper!
Widzę go tam z tyłu! O nie, on jest taki duży. Może wiesz co, zabijmy go, bo może być potrzebny nam TNT później.
Tak, ja mam tutaj prochy, wiesz co, ja chcę zobaczyć, co jest tutaj dalej, czyli złote jabłko, tutaj mamy proch przecież, mamy jeszcze zgniłe mięso, pszenicę, do nazwania coś i patrz, jeszcze więcej chlebka!
A jest może siodełko?
Kości.
Zawsze tutaj jest jakieś fajne siodło i będę mógł sobie ujeździć na przykład świnkę.
<laughs> Nie no, nie ma, ale za to mamy linki na przykład, żeby zrobić sobie łuki i patrz, kości nasze ulubione, bo my jesteśmy pieskami.
<laughs> Ale super, dobra, to się faktycznie opłacało, tylko mnie ciekawi, co jest tam dalej, ale w sumie zadanie jest zupełnie inne, bo musimy zebrać 10 jabłek.
Yo, yo. Dobra, to czyli teraz musimy wydostać się znowu na powierzchnię. Nie wiem, czy nam się uda, ale spokojnie. O nie, dobra, wezmę sobie tutaj tą wełnę, bo ona może się przydać do zrobienia łóżeczka.
Co ty robisz? Dlaczego ty się podbudowałeś wełną? To jest takie niepoważne.
<laughs>
Ja używam bruku, chodź za mną.
Dobra, tylko wiesz co, ja muszę sobie zebrać tego dirta, którego postawiłem, bo on mi się pomoże wydostać. I teraz wystarczy tylko, że będziemy kopać te wszystkie drzewka, które nam zostały i musimy zebrać aż 10 tych jabłuszek.
Wiesz co, wydaje mi się, że zamiast kopać te drewno tak normalnie, to znaczy zbierać liście, to lepiej po prostu wykopać drewno, bo bez niego liście same się usuną.
O tak? Ej, ty Pimpek masz z milion IQ, to akurat jest prawda, tak? Przecież wtedy od razu tutaj te listki się rozwalą, ja tutaj niszczę te brzozowe drewno.
Tak, bardzo Dobrze, tylko uważaj na pszczółki.
Woohoo!
Musisz być ostrożny, żeby przypadkiem nie rozwalić ich ulu, bo mogą się mega wkurzyć.
No tak, czekaj chwilę, gdzie jest ten ul? Tutaj w tym miejscu, dobra pszczółki, nie no, one były z nami od początku tej bariery, więc na pewno tego nie zrobię. I ja jestem ciekawy, jak daleko my zajdziemy, bo w sumie już jesteśmy daleko. Oj, jabłuszko!
Tak, udało ci się zdobyć pierwsze jabłko. No niestety, ja żadnego nie zbieram, ale za to ścinam mnóstwo drewna. Jakieś na pewno wypadnie. Widzisz, ten sposób jest o wiele szybszy niż twój.
No tak, ty akurat masz rację, tylko wiesz co, ja tutaj przyspieszam troszeczkę biciem tym mieczykiem, tak, bo wtedy na pewno uda mi się zebrać te jabłuszka. I dobra, wszystkie drzewka nam się usunęły prawie, bo tutaj bardzo szybko to poleciało i no nie, nie ma tutaj żadnych jabłuszek, tylko same sadzonki.
Ile ty ich zebrałeś? Mamy ich naprawdę mało, ale spoko, mam chyba na to rozwiązanie. Właśnie, możemy rozwalić tutaj koło tej bariery jeszcze drzewko, albo może zasadzimy nowe.
Tak, chyba tak trzeba będzie zrobić, bo wszystkie drzewka, które ty zniszczyłeś, to zobacz, poleciały tutaj tylko te sadzonki, no nie, chyba to nie jest dobre.
Ale spoko, jak zasadzimy mnóstwo drzewek, to na pewno w trymiga zdobędziemy 10 jabłuszek.
No to zasadźmy tego jak najwięcej, żeby zrobić taki wielki las. Teraz znowu możemy sobie je rozwalać. Dawaj, może wyleci nam w końcu te jabłko.
Tak, ja już zacznę ścinać cały czas nawet te drewienko. Musimy rozwalić ten cały las, żeby poleciały nam jabłuszka.
O, a i akurat jedno mi wyleciało, tylko mieczyk mi się rozwalił i mam już 3, dobra, czyli potrzebujemy ich jeszcze troszeczkę. I teraz znowu zbierzmy cały nasz łup, czyli pełno sadzonek. O, jest kolejne jabłko, czyli mam już 6 i tutaj gdzieś jest kolejne jeszcze jedno.
Ja nie wierzę, mamy już tyle jabłek i mnóstwo drewna.
O!
Starczy nam go chyba do końca gry.
Tak, zostało nam ostatnie jabłuszko do znalezienia i może nam się uda wydropić je tutaj z tego drzewa. To są ostatnie liście, których naprawdę chcę już je wykopać i mieć już je wszystkie. Tak, zobacz, 10 i pół, powiększyła się bariera.
Świetnie, ale Luczek, teraz naszym zadaniem jest zdobycie 3 diaksów, to będzie niemożliwe!
Woohoo. Ej, naprawdę, to jest akurat bardzo ciężkie zadanie i nawet nie mamy kilofu, Pimpek. Musimy zebrać nasz cały tutaj asortyment, czyli jakieś żelazo, tylko ja go nie mam. Oj, ty go masz tutaj w rące, bardzo dobrze, że je przetopiłeś.
Pewnie, że tak, mam go 5 i w sumie ja też mam wystarczająco, żeby zrobić kilofik.
No tak, więc zróbmy go sobie i teraz zejdźmy na dół, tylko nie wiem, czy my tam widzieliśmy jakieś diamenty na dole.
Ja na przykład nie, ale pamiętasz, tam na dole chyba było jakieś przejście i wydaje mi się, że na luzie uda nam się zdobyć tam diaksy.
Tak, ja zjem sobie te jabłuszka, które zebraliśmy i dawaj, musimy się naładować serce. I tutaj na dole musimy się bardzo mocno rozejrzeć, żeby znaleźć się, tylko tutaj jest jeszcze za wysoko, musimy zejść niżej.
Pewnie, że tak, ale tam przy tym spawnerze zombiaków na pewno coś znajdziemy. On chyba był w tym miejscu, co nie?
Tak, on był tutaj i ty mnie poprowadziłeś w tym miejscu. O, a tutaj też jest bardzo ciekawe miejsce, tu jest ten lapis, i wydaje mi się, że gdzieś tutaj może się to zaczynać.
No niestety, jeżeli cokolwiek by było jakieś diaksy, to chyba są poza barierą. Ja bym zszedł niżej, ale uważaj, tu jest zombie!
Serio? Dobra, to naprawdę nie możemy dednąć. Ja bym się wkopał tutaj gdzieś niżej, tak, bo wydaje mi się, że naprawdę tutaj coś może być. I pum, dobra, ja tutaj się wkopuję.
A co jak tam będzie lawa? Uważaj!
Nie no, spokojnie, ja akurat mam nadzieję, że nie będzie, bo jak będzie, to trudno, zaczniemy to wszystko od początku albo skończymy ten odcinek i tyle.
Nie ma opcji, o czym ty w ogóle mówisz? Musimy znaleźć 3 diaksy.
O!
O, uważaj!
Czekaj chwilę, gdzieś jestem, w jakiejś jaskini, zobacz, tylko to jest bardzo nisko, nie, ty prawie dedłem!
Tak, ja mam tak mało życia, bo zapomniałem go sobie naładować.
O, złoto!
Masz jakieś diamenty?
Nie no, czekaj, ale jest złoto, więc bardzo dobrze, a diaksów tutaj nigdzie nie widzę.
No nie, nawet poza barierą ich nie ma. To nawet jakbyśmy to powiększyli, to i tak ich nie zdobędziemy.
O! Tak, i tutaj jest kolejne złoto, bardzo dobrze, czekaj, ja sobie je tutaj wezmę i czekaj, oj, widzę chyba diamenty!
Nie gadaj, tak, ale mamy farta.
O!
Czy ich jest 3, a może będzie więcej?
Tak, jest ich chyba więcej, uwaga, raz, dwa, trzy i cztery chyba!
Od razu koło nawet tego żelaza i ich jest nawet 6!
5! Tak, i zobacz, powiększyła nam się bariera i to tak bardzo, że nawet nie wiem, czy ona jest tutaj widoczna, zobacz, to się chyba tak powiększyło!
Ale ta bariera jest wielka, o czym ty w ogóle mówisz? Tylko uważaj, to jest szkielet!
Dobra, Pimpek, zabijmy go i mamy tutaj kolejną kostkę i teraz musimy zrobić sobie diamentowy kilof, bo dzięki temu będziemy kopać szybciej, ale też zrobimy oczywiście powiększenie tej bariery, więc dawaj, Pimpek, ja mam tutaj te diamenty i patrz, teraz się to powinno powiększyć.
Ta bariera już jest taka duża, ona jest przeogromna!
Tak, już jesteśmy prawie przy tym portalu i zobacz, musimy teraz zebrać 16 jajek. Serio, takie zadanie, ty jak tutaj mieć kurczaki i zebrać od nich jajka?
No to jest chyba proste, najpierw musimy je znaleźć i najlepiej rozmnożyć, a potem po prostu te kurczaczki dadzą nam jajko.
Tak, tylko czekaj, nie ma tutaj kurczaczka, znaczy nie, no jest jeden i drugi. Dobra, to wiesz co, w takim razie musimy zebrać te pszenice, raz nasiona.
Tak, zgadza się! Jakie nasiona, jaką pszenicę? Tutaj ci chyba chodzi o jajka, widzę tutaj jedno!
Tak, dobra, mam tutaj, tak, dobra, one tutaj dają normalnie jajka. Dobra, dam tutaj jeszcze drugie i zobacz, one teraz normalnie będą robić malutkiego bobasa i ten, i będą jajka.
O to właśnie chodzi, najlepiej jeszcze by je było jakoś zamknąć, co nie? Żeby zrobić taką farmę tych kurczaczków, ale ty już ich rozmnożyłeś, więc może być trochę ciężko.
Tak, i wiesz co, dobrze, że my w ogóle współpracujemy. Nie, uważaj, tu jest Enderman!
Ała, ała, czemu on mnie bije?
Czekaj, czekaj.
Zostaw mnie, ty wielki, długaśny potworze! Nie, ma mało życia!
No nie, Pimpek, wow, ty prawie dedłeś i mamy Ender Perłę.
Może to będzie kolejne zadanie, lepiej sobie je zatrzymaj, bo nie wiadomo, kiedy nam się przyda.
To dopiero się okaże, jak będziemy je mieli, tylko najpierw, o, jajeczka, patrz, mamy tutaj kolejne i zobacz, ja już mam 3 jajeczka.
Co jest? Czemu tych jajek jest tutaj tak dużo?
O, o, o.
Chyba tym naszym kurczaczkom się tutaj spodobało.
Tak, i zobacz, mamy tutaj normalnie już powiększoną barierę, dzięki wielkie kurczaczki. Dobra, teraz musimy obciąć owce, mamy tutaj w ogóle jakąś?
No pewnie, że tak. Widziałem ją gdzieś tutaj z tyłu, chociaż nie wiem, czy wilk przypadkiem ją nie zabił.
No tak, głupi wilk, wydaje mi się, że on ją pokonał.
Co to ma być? W takim razie ona musi się gdzieś ukryć, ale a, zabił mnie Enderman!
O! O nie, chwileczkę, Pimpek, halo? Ty naprawdę to przeżyłeś, było tak blisko. Masz tutaj tyle tych rzeczy, lepiej sobie to weź, a ja poszukam tej owieczki, bo gdzieś tutaj może być gdzieś ta owca, tylko czekaj, trzeba się dobrze rozejrzeć, naprawdę, jeszcze tylko ta strona mi została i jest ostatnia!
Udało się, patrz, ale jedną niestety zabił wilk.
Wow.
Musimy być ostrożni. A masz te nożyce?
No tak, właśnie trzeba je zrobić i wydaje mi się, że do tego potrzebujemy żelazo. I czekaj, czy ja mam go w ogóle trochę? Mam tutaj tylko... Do tego jeszcze myślałem, że coś bardziej potrzeba, ale nie, tylko nożyce potrzeba 2 żelaza. Idealnie mieliśmy w ekwipunku, więc dawaj do tej owieczki i uwaga, my ją teraz Przyjdziemy i pum, to się powiększy.
Bariera jest coraz większa, czy ty to widzisz?
Tak, właśnie, już zaraz będziemy mogli wejść tutaj do środka. I czekaj, teraz musimy mieć zadanie wykop obsydian. I czekaj, czy to się zaliczy do obsydianu?
W sumie to jest płaczący obsydian, ale Luczek, dlaczego ty to kopiesz żelaznym kilofem? On musi być diamentowy!
Muszę się bardziej skupić. I czekaj, a ty robisz tutaj obsydian.
Tak, bo zobacz, w tym miejscu była taka lawa i ja po prostu wylałem na to wodę, tylko wiesz co, ja się obawiam, że pod tym też może być lawa.
Nie no, nie, nie ma tego, czekaj chwilę. I ja wykopałem obsydian i pum, zobacz, teraz musimy zrobić enchanting table, czyli stół do zaklęć, to może być ciężkie.
A ty powiedziałeś coś, że masz dwa diamenty, czyli idealnie. Ja nawet w skrzynce, o ile się nie mylę, odłożyłem jakąś skórę. Możesz to wziąć i nawet cię stać na książkę.
Serio? Dobra, to w takim razie naprawdę my to zrobimy, tylko wiesz co? Ja dam tobie cały ten obsydian i zrób ty proszę ten crafting, bo ja cały czas to robię.
No spoko, Luczek, nie ma problemu, tylko chyba potrzebuję więcej obsydianu.
O.
Czekaj, wezmę jeszcze tylko najpotrzebniejsze przedmioty i już robię crafting.
To dawaj, połóż go w takim razie, chcę zobaczyć, jak on wygląda. Wow, naprawdę mamy to i możemy już prawie wejść do tego portalu. A teraz mamy zadanie, żeby zrobić ciasto.
O nie, to jest troszkę skomplikowane. Potrzebujemy chyba krówki, mleko jakieś i pszenicę.
I jajka. Ja wiem, jak to działa. Trzeba mieć biały cukier do tego wszystkiego i za chwilę poprosimy go tylko o mleko i to wszystko zrobimy sami.
Jak to, Luczek, ty potrafisz robić ciasto? Ty wiesz, jak to się w ogóle robi?
Tak, Pimpek, dam tutaj dwa ciasta, ty tylko musisz mi rzucić trzy wiaderka z mlekiem, żeby to się udało. Muszę postawić zaraz pszenicę. I teraz mogę to położyć, dzięki, że mi to dałeś. Uwaga, 1, 2 i 3, mam tutaj ciasto, tak jest, zobacz. I ta bariera znowu się powiększyła.
Udało się i patrz, jakie teraz mamy zadanie.
O.
Musimy wrócić do naszych domków, czyli musimy zrobić ten portal.
Czekaj, a on jest troszeczkę zepsuty. No nie, masz jakiś pomysł, jak możemy to zrobić? Ja chcę do naszych domków.
Pewnie, że tak, trzeba go naprawić. Czy ty wiesz, jak się robi portal do Netheru?
No właśnie nie, a ty wiem, że jesteś dobry w te klocki, więc może ty to zrobisz. Nie, nie gadaj, że zrobisz to mechanizmem.
Nie no, mechanizmem akurat nie, chociaż czekaj, tak, wpadłem na genialny pomysł. Ja muszę jednak tu podejść i wylać tą wodę. Teraz potrzebujemy tylko wziąć do wiaderka lawę <laughs> i patrz na to, postawię to tutaj obok.
Tak, ty zrobiłeś jakiś super mechanizm, czyli teraz tak naprawdę wystarczy, że to odpalimy i to powinno zadziałać. I teraz musimy tylko to położyć w tym miejscu. Zobacz, nasz portal jest już gotowy, tylko musimy teraz zrobić zapalniczkę. Dawaj szybko, czekaj, tutaj widzę jakiś żwir. Dobra, musimy go sobie teraz tylko jeden wziąć i teraz na pewno mam taki trik, dzięki któremu zdobędę na pewno go. Uwaga, musimy tylko cały czas kopać ten jeden żwir.
Jak to jeden żwir? Ja wolałbym wykopać ich trochę więcej.
O nie. O nie! Dostałem, Pimpek, dobra, dostałem, ale czekaj, mam półtorej serduszka, zaraz dednę! Uwaga, dam sobie tutaj coś takiego i mam krzemień, idę to szybko odpalić!
Jeżeli tam wejdziemy, to wtedy prawdopodobnie wrócimy do naszych domków.
Tak, Pimpek, uważaj tylko, bo jest za tobą zombiak, ty już wchodź i tak naprawdę wygraliśmy tą grę, bo wchodzimy do portalu!